Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Jak widać, tutaj posprzątane, to tych małych teraz się bierzemy za sprzątanie. Te tu wypuściłem, bo na dworze jest zimno, a jedna silka mi cicha, to nie chcę, żeby mi się reszta przeziębiło. Wczoraj dałem kluski z czosnkiem, z majerankiem i z pieprzem, bo to pomaga. Murzynek. Jak Silka nie chce, to nie chce. Sprzątamy im tu. Nie wiem, skąd ta woda się tu bierze w tym kurniku, sam nie wiem. Dobrze. Bierzemy widły do roboty i sprzątamy. Hop. I teraz tutaj i na taczkę. Hop, przyklepiemy, żeby nam się to nie rozwaliło. Weźmiemy. Żeby one mi nie powychodziły, to też się muszę mieć na oku. A nie wiem, skąd mi się ta woda w tym kurniku bierze. I teraz bierzemy szczotkę i zamiatamy. Hop. O, tutaj, bo tu tak na progu to siadło. Teraz jest godzina która to? 6:46. Kury dzisiaj wypuściłem 6:10, bo jak już widno było o tej porze, to po co mają siedzieć w kurniku? Dobra, jeszcze tą suchą dezynfekcją. A gdzie jest łopata? A tutaj stoi. Na dworze. Hop. Bierzemy. I tutaj jeszcze suchą dezynfekcją posypiemy, bo jak sucha dezynfekcja zapobiega wilgoci w kurniku. A <clears throat> właśnie kiedy to było? Zauważyłem to we wtorek. Perlik utrącił nogę mojej kurze. Już trochę mi przechodzi ta noga. Już odbija się o tą nogę, a tak to chodziła o jednej nodze tylko. Ten zdrowy taki.
Dobrze, że ten biały kogut jeszcze odgania tego młodego koguta. Bo ten młody kogut to na wszystkich kurach musi siedzieć. A biały kogut, która kura mu pozwoli, to siądzie. A on to ukura już ten młody. Kura ucieka, a on ją targa za skrzydła. Te młode koguty tak mają, a te stare są później spokojniejsze, to ja sam nie wiem. Jeszcze tu na progu będzie trzeba posprzątać. Posprzątamy tu, żeby miały czysto. Żeby żadne robaki się nie zaległy w kurniku. I idziemy teraz jeszcze po suchą dezynfekcję. Posypiemy to podłogę. No, jak one słomę uklepały, chodzą po tym. O, drzwi się zamkły. Łopatą ruszyłem. Hop. I teraz jeszcze tu zostało i tyle. Na progu. O, a jak sobie tam pewnie w kątku siedzą. No, idziemy po suchą dezynfekcję. <coughs> Jeszcze kaszlę, ale to już tak mało kaszlę. O, małpa sobie chodzi. Małpa, chce się pochwalić do kamery? O, ucieka. No, ja u siebie w pokoju zrobiłem wybieg taki duży dla tych kurczątek, żeby nie siedziały ciągle w tych pudełkach, nie siedziały ciągle. Gdzie jest ta łopata? Tutaj jest. Bo żeby rosły. I też indyki trochę podrosły, bo wczoraj nie miały. I też kurczęta podrosły trochę w tą noc, bo wczoraj indyki nie miały na podbrzuszu piór, a dzisiaj już miały. A tamte to mają już całe po podbrzuszach pióra kurczęta. No, tu posypiemy, gdzie ta wilgotność. O, ile mi się wsypało. Tą kurkę trzeba. O, ja ty to kamień? Dobra. Dobrze, i niech jest. Idziemy to zanieść. No już zaczęła kamera parować. Już. Poczuła chłód. To od razu wytrzemy. Dobra, idziemy teraz po słomę, ścielamy tym małym. A, kura idzie. Nie wiem, czemu tak ta kamera tak paruje. Za długo może w cieple była. I dlatego, no wycieram i wycieram tym.
Może trochę lepiej. O, tam zrobię, co tutaj jest nawalana. To się weź. I trochę tu stąd. Hop. Ja tym małym tak dużo tu nie ścielam. Wodę, kamerą wodę. Małe wybie. Co, chcę zrobić słowo przysypanie? Śmiało. No! Kogut! Gdzie jest ta inka? O, Klusia, co tam słychać? Na koniec pokażę tą kurę chyba. Ten palę. Nie palę, tylko nogę zwichniętą. Dobrze, ja to słabym, bo w tym gniazdku to ten pan lubi siedzieć. A ty się za Klusie nie podbierasz, za Silki się bierz. O, może mnie posłuchał. Tu. Bierzemy, bierzemy. Hop. I hop. Ja tak daleko odstawiam od ściany tę grzędę, żeby na ścianę nie srobić i żeby ten pan... Chwilę, bo kamera jest. Żeby ten pan kogut ogon mu nie przeszkadzał być przy ścianie. Bo on ma taki długi ogon, że on stoi. Bo ten ogon przeszkadza. We wtorek przywiozłem też więcej desek. O kura. To pójdzie teraz na pod tą klatkę i na to gniazdo. I co, jest sprzątanie zakończone. O, tutaj jest. Dobrze, tutaj tak trochę damy. Dobrze, niech mają posprzątane, zakończone. No to co? Jeszcze tutaj posprzątać na progu i heja do wybiegu. Będzie. Żeby znowu też nie wybiegły. Woda. Jedzonko. Z Klusią raczej nie będzie problemu chyba. Co, Klusia? Będzie znowu problem czy nie? Widzę, że nie. Hop.
Bierzemy kija i je wganiamy. O, już Klusia się drze. No, bo koguta nie ma. O! Gdzie to? O, tamten tam poszedł. O, pa. Kurde, co one się tak boją? Chodź tu. Do kurnika. No. No idziesz, murzynek. No i tam, jeszcze po pulpeta biegnąć. O, kury tej nie widać kulawej. O, tutaj. On jest. Co ciebie pulpet nad... No idźżeż. Idzie on?